Cześć, witaj bardzo serdecznie w nowym vlogu na kanale Lakierowniczka, w pierwszym grudniowym vlogu, który myślę, że można śmiało nazwać świątecznym vlogmasem. Miłego oglądania! Dziś rozpoczynamy vloga łączącego listopad i grudzień i wchodzimy w świąteczny klimat. Będziemy dekorować dom na święta, bo te ozdoby, które widzicie tutaj, to jest taka scenka, która zazwyczaj powstaje około połowy listopada lub nawet na początku listopada do zdobień świątecznych, do filmów świątecznych, które nagrywam jednak wcześniej. Natomiast te ozdoby i sporo innych już czeka na to, żeby zająć miejsca w nowym domu, więc mega się cieszę, będziemy się tym dzisiaj zajmować. Dodatkowo wymyśliłam sobie, słuchajcie, na ten rok misję zrobienia kalendarza adwentowego dla mojego męża. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam, chociaż robienie samodzielnie kalendarza uważam za genialny prezent, bo nikt nie jest w stanie stworzyć kalendarza adwentowego tak bardzo dopasowanego dla naszych najbliższych, jak my sami. Więc taki kalendarz będzie powstawać, jak mi się uda, to pokażę Wam efekty końcowe. No i to jest też film, w którym w końcu rozpoczynamy odpakowanie kalendarza z Neonail, który no już troszkę się zdążył zakurzyć, czekając tutaj na rozpoczęcie, więc wchodzimy razem w ten okres grudniowy. Mam nadzieję, że trzymajcie kciuki, że uda mi się w grudniu wrzucać co weekend vloga. Wtedy będziecie mogły zobaczyć i kalendarz adwentowy, i różne rzeczy z tego okresu. Tato jest bardzo podekscytowany tym faktem. Mam nadzieję, że uda mi się tak robić, ale pamiętajcie o tym, że na Instagramie, na Insta Stories codziennie rano otwieramy jedno okienko z kalendarza i wrzucam Wam jedną propozycję na prezentownik, na prezent dla osoby lubiącej stylizację paznokci, więc na Instagram Lakierowniczka też wpadajcie, a my bierzemy się dalej do działania. Przyszły do mnie trzy topy marki Fox. Są to topy Blaze, które będą idealne na okres zimowo-świąteczny i oczywiście możecie je aplikować na dowolny kolor. Ja już tu położyłam je sobie na wzorniki. Jedyneczka ma taki odcień trochę niebiesko-fioletowych drobinek. Dwójeczka to drobinki typowo srebrne, mocno błyszczące, a złoty to taki bardziej subtelny, delikatny pyłek, ale myślę, że można z nimi fajnie pokombinować. Za moment zrobię Wam zbliżenie, żebyście sobie zobaczyły, jak wyglądają te topy, jak wyglądają te efekty. Tutaj zobaczcie sobie całą trójkę na zbliżeniu. Jedynka, jak wspominałam, takie małe drobinki opalizujące, zielony, fioletowy, niebieski. Dwójka drobineczki troszkę więcej srebrne i błyszczące na holo wykończenie, jest ich bardzo dużo. A trzecie to są takie złoto z lekkim takim flashem, bardzo subtelny taki połysk. Ale cała trójka mega fajnie będzie wyglądać. Jedynka na kolorach ciemnych, a pozostała dwójka to właściwie na każdym możliwym kolorze. Więc będzie fajnie, będzie bardzo błyszcząca. Nawet kawa dzisiaj życzy nam dobrego dnia. A ja przyszłam Wam pokazać moją nową misję. Zobaczymy, czy ona wypali.
Ogólnie szablon jest taki, że wszystkie te kawy do ekspresu Dolce Gusto kapsułki, bardzo mnie irytuje to, że są w takich kartonach. Te kartony później co drugi się jakoś rozwala. Są duże, są małe, z różnych firm, zajmują ogrom miejsca i nawet później jak zostaje mi jedna czy dwie kawy, no to nadal to zajmuje tyle miejsca. I chciałam to sobie jakoś uschematyzować, że położę sobie większość, albo chociaż z części smaków, bo tu też niektóre się powielają, włożę sobie jakoś wygodniej kapsułki, a resztę po prostu w całych kartonach włożę gdzieś z tyłu w szafce, czy po prostu w spiżarni i będę sięgać po nie tylko rzadko. I takie gotowe wszystkie stojaki, stojaki na zewnątrz mnie nie interesowały, a takie gotowe, fajne szufladki pod ekspres, po pierwsze też stoją na zewnątrz, a po drugie mieszczą mało kapsułek i są drogie. Więc uwaga, ja z moim mężem obmyśliliśmy plan. Ja miałam takie stare, dosyć grube, tekturowe, po prostu doły od opakowań. Więc rozmierzyłam, jak to zrobić, żeby mieściło mi się tu sześć na cztery kapsułki. Mój mąż mi powycinał pięknie otwory. Teraz jeszcze nic z tym nie robiliśmy, tylko delikatnie je wypolerował, bo chcę zobaczyć, czy wejdą mi te kapsułki i jak to mi wejdzie w szufladę. Ale w razie co można sobie jeszcze psiknąć to delikatnie po prostu kolorem czarnym, żeby nie było widać tych cięć dookoła. Ale i tak jak wejdą tu kapsułki, to niewiele będzie widoczne, więc zobaczymy, czy mój plan wypali. I muszę jeszcze znaleźć do tego fajną, wygodną, wolną szufladę, ale wydaje mi się, że znajdzie się ona tutaj w zasięgu wzroku, bo po prostu tam wiem, że mam trochę więcej miejsca. Zobaczymy, bo muszę znaleźć taką szerszą szufladę. Mam też te takie węższe i do niej wiem, że mi nie wejdą, bo brakuje milimetry dosłownie. A szkoda, bo mam pod ekspresem właśnie tu wolną tą szufladę. I to by było idealne, no ale nie może być w życiu zbyt idealnie, więc zobaczymy, czy uda mi się jakoś to włożyć tu, piętrowo na przykład, czy po prostu wygospodaruję inną szufladę, a przeniosę sobie te rzeczy. Misja zakończona sukcesem. Słuchajcie, tak proste rozwiązanie, a tak genialne. Kapsułki ułożone, rozłożone smakami. Oczywiście jakieś małe zapasy mi pozostały, no bo w tych opakowaniach jest po szesnaście kapsułek, w dużym nawet trzydzieści, więc musiałabym praktycznie rozłożyć jeden smak kawy, ale nie o to chodziło. Chodziło o to, że te mogą trafić gdzieś na dno z tyłu szafki. Te, które miały gdzieś pojedyncze kawy, zostają wyrzucone, więc pozbyłam się ponad połowy kartoników. No i kawy mam wszystkie rozłożone, smakami ułożone. I mam tutaj pojedyncze takie gorące czekolady. Flat white, mokę. Tu jest latte macchiato w wersji białej czekolady. Latte macchiato karmelowe pojedyncze i waniliowe, które będzie wchodzić za nie. Klasyczne latte, klasyczne cappuccino, americana i Colombia, czyli dwa rodzaje kawy czarnej i mleko, które można sobie zrobić, połączyć z dowolną czarną kawą i zrobić wersję takiego własnego latte.
Więc dla mnie mega wygodne rozwiązanie. Gdy któraś kawa się po prostu skończy, to wylatuje, wchodzą za nią następne z zapasów. Mega fajna sprawa, teraz tylko muszę znaleźć dla nich bardzo fajne, wygodne miejsce. Dobra, chyba się udało. Mam ekspres tutaj do góry, a pierwsza szuflada to jest, słuchajcie, włożony tak na styk, że lekko wisi w powietrzu, bo każdy ten skosik tutaj już mi zabrał miejsce, ale się mieści. Więc mega fajnie, kapsułki rozłożone. Z tyłu tu mam te kapsułki wielorazowe, a tu planuję sobie wrzucić, bo już wrzuciłam, na przykład zostały mi tylko dwa te mleka, które za moment, jak wypijemy kawę, trafią tu i bez sensu trzymać od nich jest kartonik, więc po prostu takie pojedyncze wrzucę sobie tam do tyłu, one będą trafiać w kolejkę tutaj, a po prostu tylko takie, których jest bardzo dużo, albo mam cały karton na zapasie, jak jest zazwyczaj w przypadku latte czy w przypadku cappuccino, to będę sobie zostawiać właśnie w takim yy, opakowaniu osobnym. Przyszło mi, słuchajcie, nowe zamówienie z Neonail i kupiłam te hybrydy w naklejce, o których mówiłam Wam w nowościach listopada. Jest to nowość na rynku i ma być to naklejka, którą utwardzamy i stworzy ona nam warstwę lakieru hybrydowego. Oni wypuścili to właśnie w listopadzie na rynek, zaraz za tym pojawiła się też wersja do pedikiru, ale ja zdecydowałam się na dwa wzory tych do dłoni. W każdym takim secie macie dwadzieścia sztuk i wybrałam wzór numer dziesięć, który ma takie fajne granatowe elementy, taką delikatną falę ze złotym elementem i transparentną częścią oraz przezroczyste z takim błyszczącym elementem. No to był taki ciekawy set, a drugi zestaw wzięłam sobie M zero cztery i to jest beżowy, taki bardzo klasyczny kolorek z złotą panterką, czarno-złotą. Mamy tutaj takie złote elementy. Specjalnie wzięłam i jasne, i ciemne, z wzorami i gładkie, z, z delikatnym błyskiem złotym, z jakimś wzorem, żeby potestować. Więc myślę, że na pewno w grudniu zrobimy sobie test tych naklejek, bo jestem mega ciekawa, jak one się sprawdzą. Marka Stalexx zrobiła mega fajną akcję z tą tajemnicą, z owianiem tajemnicą nowości, które wpuścili na rynek, ale zdecydowanie były one warte tego, żeby chwilę na nie zaczekać. W sekretnej przesyłce, którą Wam pokazywałam, znajdowały się nożyczki w nowym zupełnie kształcie o nazwie balerina. Znajdowały się kopytka, trzy sztuki z silikonowymi rączkami, e, oczywiście o różnych zakończeniach. I w ostatnim opakowaniu znajdują się nożyczki, też zupełnie coś innego, innowacyjnego, z pierścieniami, które są asymetrycznie ułożone. Więc trzy zupełnie nowe produkty, nowe opakowania. Będziemy testować, będziemy próbować. Mega się cieszę na te nowości i faktycznie trzeba przyznać, że jest to coś innego od rzeczy dostępnych na rynku. Także marka Stalexx, dziękuję, bo bardzo się cieszę, że jestem częścią, mam możliwość testowania tych produktów. No i mam nadzieję, że już niebawem zdradzę Wam, jak ich używać, jak się nimi pracuje i które z tych produktów zostaną ze mną na dłużej jako moi ulubieńcy.
Piękna ścianka świąteczna w moim studiu. Oczywiście dalej stolik roboczy, czyli zawsze zawalony produktami. Ale nieodzowną częścią mojego studia znalazł się ten mały pomocnik, który uwielbia tu przebywać. I obalać lampy, statywy. Ten wózek tak super jeździ po całym pokoju, że naprawdę rewelacja. Więc trzeba go co chwilę łapać, ale mu się tu tak podoba. Bo tu tyle rzeczy się świeci i tyle rzeczy mama nie każe, że on po prostu chce tu ciągle być. Powyjmowałam świąteczne ozdoby i powoli zaczynam ubieranie domu. Jutro mamy pierwszego grudnia, więc idealny moment, żeby te ozdoby trafiły właśnie już po całym domu rozłożone. To jest skarpeta Tadzia na Mikołajki. Zobaczymy, czy coś w tym roku w skarpecie Tadzio będzie miał. Przebieram poduchę na świąteczną. Pozostałe dwie chyba sobie zostawię, bo słuchajcie, mam je o takie i wyprałam je sobie na czysto po prostu i wydaje mi się, że one będą ładnie się komponować z tą, bo tutaj jest ten sam element taki jak na tej poduszce i zostawię sobie takie, żeby nie było za dużo tej czerwieni, a kanapa jest zielona, więc inny kolor tak nie bardzo, więc to po prostu zmieniam sobie jedną poduchę. Koc sobie rozłożę też na tej zielonej kanapie, więc myślę, że te świąteczne elementy porozkładam. Najwięcej ich mam jednak w studio, ale nie wiem, czy je stamtąd wyjmować, bo tam, słuchajcie, będę codziennie nagrywać prezentownik i otwieranie kalendarza adwentowego, więc przyda mi się taki fajny, ładny kącik, więc chyba nareszcie rozłożę sobie te elementy. Mam też piękną świecę z poprzedniego roku, oczywiście nie odpalona, bo była tak piękna, że szkoda było mi po prostu ją ruszać. Więc no, biorę się do rozkładania. Jak mi się uda ładnie wszystko zrobić dzisiaj, to pokażę Wam jeszcze w tym vlogu efekt końcowy.
Elementy świąteczne powoli znajdują swoje miejsca. Tak wygląda ściana z telewizorem, gdzie trafiło kilka małych drobiazgów, między innymi ta tadziowa skarpeta na świętego Mikołaja. Drugim miejscem takich świątecznych ozdób jest tutaj ta komoda, gdzie mamy choinkę, mój kalendarz adwentowy oraz skrzynkę świętego Mikołaja, skrzynkę na listy do świętego Mikołaja. I mamy jeszcze kilka fajnych rzeczy w kuchni, bo to jest miejsce, które, jak wiecie, ja bardzo lubię i tutaj trafiły świąteczne kubki, ten napis, jakieś tam chusteczki, kilka takich świątecznych drobiazgów. Mamy też ten słoik na słodkości świąteczne, na parapecie renifer, który pokazuje nam przepiękny, śnieżny widok. No więc tak idealnie wkomponował się w święta. Na stole mam tylko na razie świąteczny obrusik i on ma takie przepiękne, delikatne, złote gwiazdeczki. Tutaj na pewno będę mieć jakiś stroik, ale to trochę w późniejszym czasie. No i łóżko przybrane w świąteczny kocyk, świąteczne Poduchy, mamy też już złożony ten stolik, o którym Wam wspominałam. Tam Tadzio się za nim ukrywa. Więc mamy już świąteczny klimacik w domu.
Męski kalendarz adwentowy dla mojego męża gotowy. W środku znajdują się dwadzieścia cztery upominki. Pomiędzy nimi leżą lampki, żeby fajnie oświetlać kalendarz. Każdy z nich jest w tylko zwykłej, prostej, papierowej torbie opisany, a w środku znajdują się same najfajniejsze rzeczy dla mężczyzn z różnych kategorii. Jest coś do jedzenia, coś do picia. Jest troszkę męskich narzędzi, kilka typowo świątecznych upominków, coś kosmetycznego i kilka takich dodatkowych gadżetów, więc starałam się zrobić taki prawdziwy miks, ale typowo tych rzeczy, które myślę, że mój mąż lubi i że mu się to spodoba. Przyznam szczerze, że mi ogrom radości sprawiło kupowanie, planowanie tego wszystkiego i robienie kalendarza. Tadzio również świetnie się bawił przy wykonywaniu tego i pakował razem ze mną. Mam nadzieję, że mój mąż będzie równie zadowolony z tej niespodzianki i że mu się ten kalendarz spodoba, a dam Wam daję inspirację na to, jaki kalendarz można wykonać w domu w bardzo prosty i szybki sposób i po prostu dobrać do niego zawartość najlepszą, jaką możecie dla wybranej osoby. Zobaczcie, jak mega klimatycznie ten kalendarz wygląda, jak zgasi się światło. Te lampeczki bardzo fajnie oświetlają i one specjalnie są włożone między każdym rzędem paczek, żeby ładnie go podświetlać. Więc taki kalendarz może być też fajną i miłą ozdobą w ten świąteczny czas. I można go położyć w sypialni, w salonie. On po prostu bardzo fajnie, tak klimatycznie wygląda i daje taki świąteczny urok. Dotychczas otworzyłam siedem okienek w kalendarzu adwentowym Neonail, co na bieżąco widzicie na Instagramie, ale chciałam Wam tutaj pokazać, zobaczcie, jak konkretna jest pierwsza siódemka, bo mamy siedem buteleczek z lakierami. W pierwszej mieliśmy bazę w kolorze creamy tone, subtelny, delikatny odcień. Następnie był kolor All I Need is Glitter, bardzo błyszczący. Top Glow Red Aurora Flakes z drobinkami i kolejno cztery kolory. Mój faworyt, czyli Merry Little Christmas, następnie neonowy róż o nazwie Not Guilty, intensywna czerwień Best Xmas Ever, taka tradycyjna i dzisiaj też mega fajny kolor It's For You, taki brązowo-beżowy z drobinkami. Już Wam pokazuję te kolory na wzorniku. No i zobaczcie to, jaka zróżnicowana, fajna kolorówka. Tutaj mamy bazę, tutaj mamy ten top z drobinkami, a pozostała piątka to są kolory. No ja jestem mega zadowolona z tych kolorów, szczególnie z tej tutaj czwóreczki. To jest taki nudziak ze złotą poświatą, z takim pyłkiem i różowymi, nieregularnymi flejkami. No ale zobaczcie sam początek, siedem pierwszych okienek to siedem buteleczek, więc mega konkretnie. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale póki co jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza I uwaga, to są kolory limitowane i niedostępne w normalnej sprzedaży, więc jeżeli zależy Wam na jakimś kolorku albo na tych fajnych małych pojemnościach, no to korzystajcie z możliwości zakupu kalendarzy, bo inaczej tych kolorów nie dostaniecie. W dzisiejszym vlogu to już wszystko. Udało nam się wpleść bardzo dużo świątecznej atmosfery na vloga poprzez właśnie dekorowanie pokoi czy wykonywanie i otwieranie kalendarzy adwentowych. Jeżeli mało Wam tej dawki świątecznej atmosfery, wpadajcie na Instagram, tam jestem dla Was codziennie, codziennie coś nowego się pojawia, więc zapraszam, Instagram to również Lakierowniczka. I dziękuję Wam za oglądanie w dzisiejszym vlogu, za obecność. Dzięki bardzo, do zobaczenia w kolejnym filmie. A już we wtorek mega fajny film, dlatego że pojawią się trendy zimy i trendy świąt, czyli wszystko, co będziemy nosić w tym sezonie w najbliższych miesiącach, oczywiście na naszych paznokciach.